Witam wszystkich serdecznie, tutaj znów SCT StarCraft i przed Wami prezentacja mojej dalszej twórczości. Jak widać, to był rok już 1999, czyli rok później i sierpień tym razem, czyli wakacje. I to jest gra RPG, którą zacząłem kiedyś robić, której oczywiście nie skończyłem, ale wbrew pozorom całkiem sporo było zrobione. I dobra, odpalamy. Chyba tak się to robiło, jest plik start. Tak jest. Boski Miecz. Przeze mnie wymyślona nazwa. Bardzo... No, świetna jest. A swoją drogą, nie powiedziałem tego, ale te obrazki, które się wyświetlały w poprzednim filmiku, te takie na początek, to były egzeki, które były uruchamiane z programu. Nie byłem za bardzo w stanie wyświetlić PNG czy BMP, bo nie umiałem. Zresztą no, to nie było wbrew pozorom takie trywialne. Więc po prostu zrobiłem plik graficzny. W programie, którego używałem, była opcja, żeby ten plik zapisać jako samowyświetlający się egzek. I tak właśnie to działało. Ale tu już to było rysowane. Dobra, wpisujemy swoje imię. O, coś tu brzydko wygląda. Dobra, wybieramy rasę. Krasnolud. Dobra. I zaczynamy. Zaczynamy. Tak właśnie wyglądał RPG. To były czasy, kiedy bardzo dużo grałem w Adoma. Nie wiem, czy kojarzycie Adoma. Ancient Domains of Mystery. To jest taka gierka, tak zwany roguelike, gdzie się po prostu chodzi po lochach, zabija potworki. No i generalnie dokładnie taką samą ideę miałem ja, tyle tylko, że chciałem zrobić tę gierkę graficzną, więc zrobiłem. No i jak widzicie, nawet coś działa. To, no, gdzie można założyć naramienniki? To były nakolanniki. Na nogi nie mogę, na korpus nie mogę, na głowę nie mogę. No dobra, więc to najwyraźniej była jedna z wielu rzeczy, które nie działają. O, mam złoto, mogę podnosić. Ciekawe, czy gdzieś jest tu złoto. Nie jest tu złoto. Jak widzicie, to są rzeczy sprzed 14 lat. Więc oczywiście siłą rzeczy pewnie wiele z nich nie działa. O, tu coś było podniesione, można było podnieść. To była butelka wody, która nie ma nazwy. Też zarąbiście. <laughs> Dobra, trzeba znaleźć jakieś żarło. Znalazłem żarło. Trzeba znaleźć jakiegoś potworka, którego można pokonać. Come on, come on, gdzie jest jakiś żywie coś? Zobaczycie, jak fascynująca jest walka tutaj. Oczywiście całe GUI było robione przeze mnie, więc grafika w sensie i wszystko, i wszystko. Widzicie, jak na jak ambitnym poziomie jest. <laughs> Różdżka pewnie nic nie robi. Gdzieś tu jakiś potworek powinien być. O, mam toporek, ale to, co założyłem, było lepsze. O, dobra. Uda mi się go zabić, czy nie? Czy... O.
Dobra, zadał mi 4, zadał mi 7. Kurczę! Dlaczego ja nie trafiam? No, nie, nie, coś, jak tu gdzieś miałem jakiegoś cheata, którego mogłem, czy chcę otworzyć drzwi? Tak, zdecydowanie chcę otworzyć drzwi. O, tu mogę kogoś zabić. Nie, nie, mamy 4 życia tylko. Co trzeba było zrobić, żeby mieć więcej życia? Kurczę! Chyba można było czekać jakoś. Tak, kropka, kropka, kropka odzyskiwała mi 1 HP. Pamiętam, Jezus Maria, po tylu latach to pamiętam. Dobra, trafiamy. Zadałem przeciwnikowi 20, yeah. Dobra, dajesz, dajesz. Ucieka. A, tak, funkcja ucieczki przeciwników też była bardzo długo przeze mnie pisana. O nie! Nie, wykrzaczyło się, wykrzaczyło się, nie! A teraz będę miał bezimiennego bohatera. No, zaczynamy od nowa. Już wiemy, gdzie jest ten gościu. Trzeba wsadzić na siebie zarąbisty mieczyk. Swoją drogą trzeba to robić spacją, a nie enterem, ale nieważne. Dobra, dajemy, dajemy. Od razu go spróbujemy zabić. No. Znowu zacznie uciekać. Dobra, ale ja go ominę. I tu chyba było przejście do następnej planszy. On gdzieś... On nie, on na ścianę wszedł. O. Kurczę, no gdzieś tu powinno być przejście do następnej planszy. <laughs> A nawet nie myślałem, że będę miał tyle. O, znowu stepowanie z nim. O, teraz się multiplikuje. A, bo on po prostu nie odświeżał tych poza mną kwadracików. Ach, dobra. Nic to dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że chociaż trochę było to dla was zabawne. <laughs> Tak jak i dla mnie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i na koniec spróbuję zabić tego jaszczura, który gdzieś tam był. Tak, warto zwrócić uwagę, wszystkie obrazki były robione przeze mnie. Wszystkie. Widać, jak świetnym jestem grafikiem. Znaczy byłem wtedy, ale teraz jestem wbrew pozorom wcale nie lepszym. Jest! Przeszedłem do następnej planszy. Yeah, wiedziałem, że gdzieś dało się to zrobić. Dobra, więc jak już mówiłem, to by było... O, duża tarcza. To było na tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Do następnego casta.